Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo niepokalanego serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo niepokalanego serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo niepokalanego serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dzisiaj, drodzy bracia, o lęku. Kiedyś miałem takie zdarzenie. Mój tata był w szpitalu i chciałem go odwiedzić. Szedłem i przede mną w jakiejś odległości 50 metrów zauważyłem grupę młodych ludzi, którzy wyraźnie nie mieli wobec mnie dobrych zamiarów. Chcieli się pewnie troszeczkę pośmiać. I mogłem ich ominąć szerokim łukiem. Jeszcze było na tyle daleko, żeby zmienić trasę mojej podróży. Ale pomyślałem sobie, dlaczego ja mam się ich bać? I pomyślałem sobie, pójdę, idę. Byłem w sutannie i idę do nich, obok nich i zamiast spuścić głowę, to popatrzyłem im tak radośnie w oczy. Każdemu prosto w oczy. Oni normalnie zdezorientowani, nagle któryś mówi, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. I przeszedłem spokojnie. I wtedy sobie jeszcze raz powtórzyłem słowo, strach ma wielkie oczy. Pierwsze, co powinniśmy zwyciężyć, to lęk. Lęk przed naszymi obawami, przed naszymi strachami. Święty Józef też musiał zwyciężyć lęk. Kiedy anioł do niego przyszedł, powiedział do niego: Józefie, synu Dawida, nie bój się przyjąć twojej żony Maryi, gdyż to, co się w niej poczęło, pochodzi z Ducha Świętego. Nie bój się wziąć Maryi i tego, który jest w niej. Nie bój się otworzyć drzwi swojego domu Maryi Chrystusowi. Ileż ludzi dziś boi się. Stoi tutaj przed obrazem Jana Pawła II, który tak właśnie rozpoczął swój pontyfikat. Nie lękajcie się otworzyć drzwi Chrystusowi. Nie bójcie się otworzyć drzwi waszych serc Chrystusowi. Nie lękajcie się otworzyć Maryi. I cały swój pontyfikat, całe swoje życie praktycznie głosił to jedno, aby ludzie się nie bali wyrwać człowieka z lęku, ze strachu. Szatan jest mistrzem kłamstwa i zastraszania.
Całe systemy są zbudowane na systemie kłamstwa i strachu. Kiedy byłem na Ukrainie, to zobaczyłem, że większość pomników jeszcze z doby Sowieckiego Sojuzu, jeszcze te pomniki przedstawiające żołnierzy, Lenina, one wszystkie miały zaciśnięte pięści. Jeśli nie tak, to na jakimś czapce, czy gazecie, czy na karabinie, ale zawsze te zaciśnięte pięści. Wtedy zrozumiałem, że ten system był zbudowany na strachu, na zastraszeniu człowieka. Dlatego, kiedy papież głosił: nie bójcie się, to powtarzał słowa, które mówi Bóg. W Biblii ponoć 365 razy występuje to słowo, taki zwrot: nie lękajcie się, nie bójcie się. I rzeczywiście Ewangelia jest wezwaniem do odwagi. Duch Święty, którego Jezus posyła nam, jest duchem męstwa. I taki duch był w Maryi, kiedy przyjmowała Jezusa Chrystusa do swojego łona, kiedy mówiła to swoje Amen. Przecież mogła się przestraszyć tego, że co o niej powiedzą, że nie ma męża, a ma dziecko. Święty Józef też mógł się przestraszyć, co będą ludzie gadać, kiedy wyda się, że to nie jest jego dziecko. Mógł się przestraszyć tego wszystkiego, co go czekało, tego życia w czystości, tego życia w posłuszeństwie, tego życia w ubóstwie. Popatrzcie, dziś młodzi ludzie mają wielki problem, bo boją się. Nie mogą się zdecydować na swoje powołanie, dlatego że boją się podjąć tego powołania. I tak kapłańskiego, zakonnego, jak i też małżeńskiego. Boją się wziąć na siebie odpowiedzialność. Boją się zaufać drodze. Owszem, żeby zaufać drodze, trzeba być troszeczkę szalonym. Ale młodość to ma to w sobie taką szaloność. Im człowiek jest starszy, tym bardziej racjonalnie myśli. Kiedyś sobie pomyślałem, bo napiszę wiersz Pochwała głupoty. Bo jakby ludzie nie byli coś ciut tak czy tacy <laughs> nierozumni, kiedy by wiedzieli, co ich czeka, jakie trudy, jakie przeszkody ich czekają, to nie wchodziliby ani na drodze kapłaństwa, ani na drogę małżeństwa. Ale miłość czyni odważnym. Miłość czyni człowieka zdolnym do podjęcia różnych wyzwań, nie patrząc na to, jak będzie, ale rzucając się w otchłań właśnie tego zaufania, zaufania miłości. I tak uczynił święty Józef.
Gdyby może wiedział, jakie trudy go czekają, jak trudne będzie też jego życie, może by też nie zdecydował, nie wiemy. Ale dziś wielu ludzi przez ten strach rezygnuje ze swojego powołania. Zbyt racjonalnie myśląc, odchodzą od swojego szczęścia, bo w tym, co Bóg nam proponuje, jest wielka tajemnica, ale wielka też obietnica. Jezus Chrystus, kiedy mówił do swoich uczniów, nigdy ich nie oszukiwał i często im mówił: nie bójcie się, to ja jestem, nie lękajcie się. Kiedy w Apokalipsie czytamy, jak Duch Święty mówi do Kościoła, to słyszymy takie słowa. Nie bój się tego, co masz wycierpieć. Oto diabeł zamierza wtrącić niektórych z was do więzienia, aby was wypróbować. Do świętego Piotra mówi Jezus: szatan chce was przesiać jak pszenicę. I jest to taki czas dzisiaj, taki czas, kiedy następuje czas takiego przesiania, trudności, niepewności i można się przestraszyć. Można zdezerterować, można uciec. Ale gdzie uciekniemy? Kiedy mamy takiego przewodnika jak Jezus Chrystus, który nas przeprowadzi przez ciemną dolinę, który pójdzie z nami wszędzie tam, gdzie my pójdziemy, gdzie nas On wysyła. On pójdzie przed nami, nie za nami, chroniąc się za naszymi plecami, ale to my będziemy się chronić za Jego plecami. I tego doświadczył święty Józef. Chociaż nie rozumiał, chociaż nie wiedział, jak to będzie, co to będzie, to jednak wziął do siebie Maryję, zdecydował się na to powołanie, które Pan Bóg mu wyznaczył. Nie bał się, kiedy szedł do Betlejem, nie bał się, kiedy szedł do Egiptu, nie bał się wtedy, kiedy trzeba było podejmować bardzo trudne wyzwania. On wiedział, że jeśli Bóg czegoś oczekuje od nas, to Bóg też podtrzymuje w naszym powołaniu. Dlatego Was zachęcam do tego, abyśmy się nie bali, abyśmy się nie lękali. Bóg jest naszym obrońcą. On jest tym, który nas będzie prowadził pośród trudów, niebezpieczeństw i różnych sytuacji, ale prowadzi nas do Boga. Kiedyś, ostatnio byłem na pielgrzymce w Strachocinie u świętego Andrzeja Boboli i kustosz tego sanktuarium Opowiadał nam o świętym Andrzeju Boboli i opowiadał takie widzenie, kiedy ktoś zapytał świętego Andrzeja Boboli: Andrzeju Boboli, jak ty mogłeś znieść to cierpienie, to wszystko? I on powiedział: z początku było rzeczywiście strasznie, ale kiedy Bóg pokazał mi miejsce, które przygotował dla mnie, niebo, to już nie lękałem się, to już mogłem to wszystko znieść. Powiedziałem, co mi Bóg przygotował. Widział niebo. Tak jak Szczepan, pierwszy męczennik. Widzę niebo otwarte i Syna Człowieczego, stojącego po prawicy. I dlatego nie bał się tych kamieni, które na niego leciały, tych oszczerstw, które na niego leciały. Może i nas czekają oszczerstwa, pomówienia, niesprawiedliwość. Może odwrócą się od nas najbliżsi. Może będzie bardzo ciężko. Może to będzie czas wielkiej próby. Nie wiemy. Ale jedno jest pewne. Bóg nie pozwoli nam upaść. I dlatego prośmy o to. Prośmy świętego Józefa, abyśmy mieli taką odwagę jak on, kiedy podejmował się zadania raz, ale potem każdego dnia wybierał i szedł bez strachu. Miłość jest odważna. Dlatego życzę Wam miłości. Miłość pozwoli nam przejść wszystkie trudności. Nie lękajcie się. Bóg jest z nami. I trzeba spojrzeć prosto w oczy tym strachom, tym przeszkodom i powiedzieć: mam silnego Boga, mam wielkiego pasterza. Choćbym przechodził przez ciemną dolinę, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Kij Twój i laska pasterska są moją pomocą. Niech Maryja, Królowa, ta, która też przezwyciężyła i beznadzieję, i lęk, i wszystko, co na nią przyszło za życia, szczególnie pod krzyżem, otoczy was swoim matczynym płaszczem. I tak jak Jan Paweł II, jej umiłowany syn, mówcie ludziom i zachęcajcie, nie lękajcie się. Dzisiaj nie dzielmy się strachem, ale dzielmy się nadzieją. Nadzieja jest tak bardzo dziś potrzebna, tak bardzo ludzie dziś potrzebują nadziei. A nadzieją nie jest życie tutaj na tym świecie, ale nadzieją jest życie wieczne w Królestwie Niebieskim. Tam, gdzie już jest święty Józef, Matka Boża, gdzie Jezus jest naszym Panem, naszym bratem, gdzie Ojciec przygotował dla nas. Pan z wami. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajcie w pokoju Chrystusa.